Szanowni Państwo, jesteśmy na pierwszej w Polsce konferencji CPAC Polska, konferencji, która ma być forum wymiany, dialogu, współpracy między ruchami konserwatywnymi, wolnościowymi w Polsce, w Europie. W takiej sytuacji, w kontekście historycznym, w którym jesteśmy, nie sposób jest nie odnieść się do bardzo ważnego wydarzenia, które będzie miało miejsce w najbliższych dniach, do wyborów, drugiej tury wyborów prezydenckich. Jako młody chłopak zacząłem działać prawie 30 lat temu w polskim ruchu wolnościowym. I takie wartości jak wolność, własność, sprawiedliwość, patriotyzm gospodarczy, wolność słowa, tradycyjnie rozumiana rodzina, tożsamość to są wartości, które są dla mnie fundamentem i są fundamentem programu mojej formacji Konfederacji. Kilka dni temu głosowałem, jak prawie 3 miliony Polaków, na Sławomira Mentzena. Głosowałem, ponieważ uważam, że jest silnym głosem, zwłaszcza młodego pokolenia polskich wolnościowców i konserwatystów. Głosowałem, ponieważ on jest odosobnieniem tych wartości, które są dla mnie ważne. Ale za kilka dni będziemy musieli wybrać między dwoma ludźmi, między dwoma kandydatami, którzy przeszli do drugiej tury i będziemy musieli zdecydować, za czym będziemy. Jeśli chodzi o tradycyjnie rozumianą rodzinę, to Rafał Trzaskowski jest człowiekiem, który w 2020 roku powiedział, że jest za adopcją dzieci przez pary homoseksualne w Polsce i obawiam się, że jeżeli zostanie prezydentem, takie przepisy zostaną wprowadzone. Teraz zapomniał, czasy się zmieniły, mówi, że nie wiadomo, ale wiadomo, że to było w jego programie. Jeżeli chodzi o wolność słowa, to pytany przez Sławomira Mentzena powiedział, że podpisałby cenzorską, ograniczającą wolność słowa ustawę Bodnara, dzięki której zablokuje się wolnościowe ruchy konserwatywne w internecie. O to chodzi, żeby nas zastraszyć, pozbawić nas możliwości wypowiadania się swobodnie. Jeżeli chodzi o własność, to ja pamiętam jako poseł siódmej kadencji w latach 11-15, jak Donald Tusk, który mówił, że nigdy nie podniesie podatku, wprowadził 32 nowe podatki, daniny publiczne i za większością, za praktycznie wszystkimi z nich głosował Rafał Trzaskowski. Dlaczego jako prezydent miałby wetować nowe podatki, czyli pozbawienie nas dorobku naszej pracy? Rafał Trzaskowski mówi o patriotyzmie gospodarczym, a po Warszawie jeżdżą koreańskie tramwaje, chińskie autobusy, a metro budują Turcy. Rafał Trzaskowski jest uosobieniem tego, co jest zagrożeniem dla konserwatywnego stylu życia, tego, co jest ważne dla mnie, mojej rodziny, moich najbliższych, naszego ruchu politycznego. Dlatego apeluję do was wszystkich, pójdźcie na najbliższe wybory i zagłosujcie przeciw Rafałowi Trzaskowskiemu.
Nie wiem, pan Karol Nawrocki w rozmowie z Sławomirem Mentzenem podpisał się pod wszystkimi 8 postulatami ważnymi dla nas, dla suwerenności, wolności, własności. Mam nadzieję, że będzie słowny, jeżeli jako polski prezydent będzie miał szansę wypełnić te publiczne zobowiązanie. Co do Rafała Trzaskowskiego, na 8 naszych postulatów nie podpisał się pod żadnym, miękko poparł 4, w 4 superważnych dla każdego Polaka, każdego polskiego prawicowca, konserwatysty, był przeciw temu, co jest dla nas święte, co jest dla nas ważne. Dlatego musimy się zmobilizować, zmobilizować naszych bliskich, ponieważ wszystko, w co wierzymy, wszystko, co jest dla nas ważne, może być zagrożone, gdy wygrał Rafał Trzaskowski. Dlatego apeluję do was wszystkich, kochani, pójdźmy na wybory, zacznijmy współpracę, by ludzie, którzy w chwili obecnej rządzą naszym krajem, nie domknęli systemu, by nie destabilizowali jeszcze bardziej wymiaru sprawiedliwości, by jeszcze bardziej nie uwłaszczali się na spółkach Skarbu Państwa. Musimy przerwać to, co się dzieje. Mam nadzieję, że zmiana, która ma nadzieję, zajdzie w najbliższą niedzielę. To jest zmiana, która zakończy te złe, szkodliwe dla Polski rządy. Czemu Państwu i wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.